Karta powie, jaką rybkę złowię. Cześć, mam na imię Michał i pokażę Wam grę Na ryby z rodziną Treflików. Gra Na ryby z rodziną Treflików przeznaczona jest dla 1 do 3 graczy już od 4. roku życia. Szalone łowienie zajmie Wam od 15 do 20 minut. W pudełku znajdziecie podest do łowienia, 30 rybek, 3 wędki, 28 kart oraz instrukcję. Umieśćcie wkładkę w pudełku i włóżcie do niej wszystkie rybki. Bardzo dokładnie potasujcie wszystkie karty i wybierzcie wędkę w ulubionym kolorze. Zaczynamy! Gracz rozpoczynający odsłania wierzchnią kartę ze stosu i kładzie ją w widocznym miejscu dla wszystkich. Waszym zadaniem jest znalezienie rybek o odpowiednim kolorze ogonka lub jego kształcie. W tym momencie wszyscy jednocześnie staracie się złowić odpowiednią rybkę. Jeśli rybka, którą wyciągnęliście, zgadza się z tą wymaganą na obrazku, odłóżcie ją przed siebie i wykonujcie zadanie dalej. Jeśli rybka, którą wyciągnęliście, jest inna niż ta, której szukacie, odłóżcie ją szybko na miejsce. Jeśli złowicie rybkę z czarnym ogonkiem, odpadacie z aktualnego zadania. Kto jako pierwszy złowi wszystkie rybki z karty, otrzymuje odpowiednią liczbę punktów. Pomiędzy poszczególnymi rundami obracajcie pudełko o 90 stopni. W ten sposób trudniej będzie Wam zapamiętać rybie ogonki. Kto po ustalonej liczbie rund będzie miał najwięcej punktów, zostaje zwycięzcą. Na ryby z rodziną Treflików to dynamiczna i emocjonująca gra zręcznościowa. Spróbujcie swoich sił wraz z rodziną i przyjaciółmi i pomóżcie Treflikowi złowić upragnione rybki. Więcej informacji o produkcie znajdziecie w opisie pod filmem. Na ryby z rodziną Treflików. Trzymajcie się ciepło!